Siemka widzowie, dzisiaj gramy Color Block. Ale blisko. O, i mam tu nic, jak ja spadnę, to inaczej, patrzcie. Będę tu, będę na kolejnym tu poziomie. Ale już kolejnego poziomu nie ma. No do tego były dwa. Uff. O, ja nie mogę się, ja nie muszę się ruszać. Mam ciągle blisko kolory, ja nie muszę się ruszać, ani lecieć tam, ani tam. O, teraz muszę lecieć, a nie, nie, nie muszę. O, tu biało last Christmas. O Matko Święta! Mam, jestem tylko z nią. Przekraj. Mamy ładniejszego skina od ciebie. Przekraj, babo. Przekraj, przekraj. Ty nie. No przekraj. Nie! To za gówno. Jak, co? A to oni z u góry byli, a ja myślałam, że ja jestem nad nią. Paweł, ty mi na to pomoc. Nie ty tam, tylko ja tam. Komus? No nic. Nie no. Ej, o, wybrałam przecież konika. O matko, teraz nie da się skakać, no to jednak nigdy go nie, jednak nie jest. Nie, jeszcze jest znacznie szybkim. Tramur blondyn. Patrz, tramur blondyna. O, widzieliście to?
Nie, nie, ale mam... Powinnam dostać ten. Okej. Tylko tu jest nadal wszystko w ten. Okej, a zapomniałam coś powiedzieć reguły. Kilka gier i zmieniam grę. I to będzie tak, że będę robiła takich kilka odcinków i powiem wam tak, i będziecie mogli w komentarzach mi pisać, jakie odcinki, jakie gry będę miała znów grać na Robloxie. Teraz jeszcze za chwilę zmienię. A jakiś tam tycoon normalny gry, to powiedzcie śmiało, napiszcie to komentarze, to ja zobaczę. Ona wygrała znów? Ona. Jest jedna runda i przechodzimy do kolejnej kiki. Zatem mamy rundę. Patrzcie, mamy tutaj takie piękne szpileczki, co założyłam dzisiaj na taką okazję. No, szkoda, że się tu nie zmienią. Tylko kasy tu, ja sobie sama. Nie, ja mam dynię. Okej. Okay. Kasę tam, a to ja sama. Łe, łe. Ja mam wyjście, ja mam największe od was. Nie, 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 nie. Okej, no to teraz zmieniamy gilię. Quick. Okej, teraz gramy RP. I dzisiaj będę jakby chodziła po domach. Kurde, nie bez mnie. Dzisiaj jakby będę chodziła po domach, albo też czasami będę wam pokazywała. Będę czasami wam pokazywała jakieś tajemnice czy coś. Na początku pierwsza. Tutaj idziemy do metra. Może ktoś zna czy coś. Teraz jesteśmy w mieście ogólnie. Ale nigdzie nie będziemy jechać. Patrzcie. Ściskamy. Tutaj idziemy. Tu i tutaj ściskamy najwyższy budynek. I szybko biegniemy tu. I gdzieś jest jeszcze po fontanną. Lecimy i jeszcze. Widzicie, co jest przede mną? Ja też to widzę. Bo teraz przechodzimy tu, jeny święte. No to przechodzimy. Idziemy tu zawsze. Zawsze tutaj. Tu. Za chwilę się tam włamiemy. Tutaj, tędy. Jak się wy zawsze dostajecie na dach? Nie trzeba wyciągnąć drabinę czy coś, bo to kasy już będzie widział, że ktoś tam się włamał. Okej. I idziemy tu. Do tego. I do góry, do góry. Święta wiara. Okej. Już jesteśmy. Okej. Patrzcie tutaj.
Okej. I patrzcie, ja jestem. Okej, zabierzemy normalny wsadzę dla włamywacza. Pójdziemy wysadzić safe. Ale on nie wie chyba. Mamy się... Tutaj jesteś. Tutaj, ten rok i tu. Teraz Jehowy za to nie mogę. To... Tutaj je, czapeczka. No co oni tam tak stoją? Okej. Ryzykuję własnym życiem. Da, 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 da. Da, da, da. A co oni robią? Nie chcę wiedzieć. Szybko tu, do tego, tu i tu. Jestem nad tą lodówką. Czekaj, to sobie wezmę i to To już nie każdy wie. Wow, Mr. Bombastic, Bomba Fantastic. I teraz szybko. Myślałam, że są otwarte drzwi. Szyb. Tam są, jest, święta, ja tam byłam. Bierzemy to karton, żeby zakłócać oczywiście. I worek. A po co mi worek? Już wam tłumaczę. Worek to jest po to. To się na płocie w ogóle uda. Nie wiem, o. Trzeba było się ruszyć. Otwórzcie mi to. O matko. A jak się tego to nie udaje, to po prostu wpiszecie speed. Ja nie umiem teraz zostawić, ale czekaj. Spróbuję. Garażu nigdy, prawie nigdy nie ma nikogo. No to wejdziemy przez garaż. Ja muszę je usunąć. Wsadzę, ustawiam odwrotnie niż muszę. Gdzie? Tutaj. Ups, ups, ups. Dobra, to weź mi to usunę. Dobra. Czekaj, się zaraz tam dostać.
No. Okej. Szybko lecimy. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Nie, nie ma. Wysadzamy safe. Klasycznie. Tutaj mamy strych. Czy ktoś o tym wie? Nie wiem, nie wiem. Oj, nie wiem. Teraz idziemy dalej. Jesteśmy na miejscu. Idziemy tam, idziemy tam, a i tu, i tu. Co tu jest? Może ja pójdę do tego? Nie, bo tam są ludzie. No to do tego pójdę. Idę udawać się tam, idę robić dom. Idę od tyłu, od tyłu. Okej. Otwarty dom. Ale łatwo było. Pokażę wam safe. Klikacie tą roślinkę. W sumie jej tonickę. Zamykaj się. Gdy królowie jadą, złotą krzywę mają, jej kolena golda. No widzicie? Tak się obrabuje ludzi. Okej. Tam już nie pójdziemy, potem chyba każdy zna ten sekret. A ja jestem ciągle na tej ulicy? To nie, ja to muszę zmienić. Idę, ja chcę posłuchać jakiegoś... No i tu będzie zabawa. Ale będzie zabawa. Okej, i żeby mi nie spanował sobie na wszelki wypadek powiedzmy sobie dom. Nie ma. O Matko Święta. No w sumie to już na tyle było. Dwie gry. I jak wam się podobały takie odcinki, to wstawcie tu są łapy kule i komentarze i się widzimy niedługo. A jak chcecie być na bieżąco, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich filmików, bo będą się teraz pojawiać częściej. Pa, pa!